Dzień dobry wszystkim, kłaniam się niziutko moim ulubionym widzom i wszystkim, którzy mnie oglądają. Kochani, jest sobota, jesteśmy z bajeczką na porannym spacerku. Już jest cieplutko, ustałam tak w cieniu, bo słoneczko już bardzo operuje. No, ma być bardzo ciepło dziś i jutro. Także jeszcze wakacyjny weekend będzie upalny. Ciąg dalszy naszego polskiego lata. Kochani, u mnie na razie jest cisza, spokój. No, trochę jechały samochody przez most, ale koło mnie na razie jest fajnie, tak cicho. Nie ma za dużo ludzi, nikt nie będzie nam przeszkadzał. O, Bajcia jak zwykle zmęczona już leży. Chociaż tak daleko nie uszła, bo przecież jesteśmy na swojej starej miejscówce, tylko po drugiej stronie ulicy. Bo po tamtej słoneczko świeci. A my tu w cieniu stoimy. O, tu przy górze. Zobaczcie. No i lecą te liście, no lecą, pełno liści, żółtych, suchych liści idzie. Idzie nasza kochana jesień, złota polska jesień. Zaczyna się bardzo wcześnie. Ale jakiś brzęk słyszę. Co to kwitnie o to pory? Tu już nic nie kwitnie. A jeszcze taki brzęk pszczółek gdzieś tam w górze słychać. Pszczółki jeszcze coś zbierają, ja nie wiem co. Może to dzikie owady, osy albo inne. Bajeczka nie skocz. Także, kochani, to tak na początek weekendu. No, na początek weekendu. My będziemy się już ewakuować pomału. Do domu chyba pójdziemy, bajeczka, bo tam trzeba się brać za porządki sobotnie. Dzisiaj trochę będzie pracowito. Ciekawe, jak mnie na to moje nogi pozwolą, ale na pewno jeszcze się z wami spotkam. Jak nie dziś, to jutro, żeby vloga dokończyć. To na tyle. Na razie wam życzę. Życzę wam pogodnego weekendu. Odpoczywajcie.
Kochani, przyszła paczka z Zooplusa. Zaraz wam pokażę, co tam w środeczku jest. W środeczku jest coś fajnego. Jedzonko dla nich. Saszetki z Felixa. Tu jest taki przysmak probiotyczny. To Melusia bardzo lubi, ja jej kupuję. Tu są słynne paseczki suszone z kaczuszki. To dla bajeczki. Zaraz dostanie. Na górze jeszcze mam. Ojej. No. Tam Benek żwirek o zapachu lawendy. Tu jest sucha karma chrupki Wolf dla Bajuni. Z kaczuszką. Z kaczuszką. I Smila sucha. Zaraz chcę pokazać o. O tak. Smila. Sucha karma dla kotów przebywających w domu. 4 kilo. Taka karma to mi starcza na 2-3 miesiące. Taki worek się opłaci, bo jest tani. I już wam mówię, no to tutaj jest jeszcze jedno pudełko Felixa. No to jest 3 pudełka po 24 saszetki. To jest 60, 72 saszetki. No to jest tak 6 saszetek idzie na górze, 5-6 saszetek na dzień. No to jest na jakieś niecałe 2 tygodnie. Taka paczka. I za to paczkę zapłaciłam 260 zł. To jest tyle, tu jest jedzenie dla kotów. I nic nadzwyczajnego, jak widzicie. Nic jeszcze zapomniałam zamówić takie te ciastka wielozbożowe dla bajki. Ale to ona jeszcze ma trochę. To następnym razem jej zamówię. No, do tego jeszcze przecież trzeba kupować jedzonko dla bajki. I muszę wam powiedzieć, że psotas chce mięsa, tylko gotowanego, surowego mu nie daję, bo za mały. Więc jak tam na obiad coś wyjmę, to mu kawałek odłożę, taki niesolony, i obgotuję. I on to pałaszuje, naprawdę.
I z kurczaka, i z indyka. Nawet wczoraj to kawałek schabowego zjadł takiego bez panierki. Jest kot jak tygrys, robi się jak drapieżnik, mięsożerca. On tam saszetko się zje saszetkę, ale kawałek mięsa na dzień musi być. Witam Was, kochani, wieczorowo poro. No jest 22:30. No wcześniej nie mogłam w niedzielę. Nie miałam czasu jeszcze. Może być awaria. Mogę w każdej chwili przestać, bo tu wariuje psotek. Na razie bajki nie ma, ale jak usłyszy, że gadamy, to i ona też tu przyjdzie. Kochani, na parę słów tylko, bo wiecie, no muszę uważać. Psotuś. No ja nie wiem, jak ja nagram. Jak ja z wami dzisiaj pogadam. Nie mam pojęcia. W kuchni nie mogłam na stole, bo on ciągle latał po stole. To przyszłam do pokoju. W pokoju też on po prostu to jest terrorysta. Wiecie, pod ostatnim vlogiem, ojej, takie pytanie mnie ktoś zadał, co ja myślę o religii w szkole. Wiecie, postaram się streścić, bo to jest temat rzeka. Dla mnie to jest temat rzeka, to po prostu postaram się streścić, więc powiem tak. Ja małych dzieci w szkole już nie mam. Sama byłam wychowana w czasach, kiedy religii w szkole nie było. Na religię chodziłam do domu parafialnego. Religię miałam w szkole podstawowej z siostrą zakonną, w szkole średniej z księdzem i też w szkole średniej chodziliśmy na religię do kościoła. Bo w Ostrołęce chodziłam do średniej szkoły, także tam do fary żeśmy chodzili do klasztoru, przepraszam, do klasztoru na religię. No muszę, ojej, przepraszam was najmocniej, no ale to tak się kończy nagrywanie ze zwierzętami, no. Chyba jednak będę trzymać w ręku ten patyczek, będzie lepiej, co? Bo tak to znowu będzie awaria. One się tu przewalają. One tu się przewalają z Melką. Obydwa walczą. Także jeśli chodzi o czasy teraźniejsze, no to wiecie, religia, no cóż, po pierwsze, Zaczęli zdejmować krzyże. Więc to jest bardzo bolesne. Nigdy w życiu krzyża ze ściany nie zdejmę. I to naprawdę bardzo boli. Druga sprawa jest taka, że wiecie, w tej chwili to jest trudno cokolwiek powiedzieć, bo panuje chaos, wielki chaos. I w świecie świeckim, i w świecie duchownym. I jest bardzo ciężko kogokolwiek obwiniać, bo wina leży i po jednej, i po drugiej stronie. No one są niemożliwe. Kochani, powiem wam tylko tyle, że kiedyś religia to była nauka o Bogu. Dzieci się uczyły pacierza, uczyły się katechizmu, były prace ze Starym i z Nowym Testamentem. Dzisiaj czego oni uczą na tej religii te dzieci? Te dzieci muszą znać przepisy kościelne, daty różne. Po co to? To jest wszystko w internecie. To się w życiu nie przydaje. Najbardziej bolesne jest to, że dziecko kończy szkołę podstawową i nie zna calutkiego katechizmu. Pacierza, przepraszam. No już o katechizmie myślę, że zna, bo tam ich ksiądz pyta, no bo to do bierzmowania. Ale z tym pacierzem to wiecie, no niby też egzaminy są, ale te dzieci są po prostu tak ciśnięte z tą nauką, z religii, że później przez ten nacisk, przez ogrom tych wiadomości, one się po prostu odwracają od Kościoła. Bo to nie jest nauka, to jest wprowadzanie reżimu jakiegoś. No wiecie co? Wajka leży koło mnie, zaraz wam pokażę. A te wariaty dwa tu się gryzą mi pod nogami. Ten psotek to jest niemożliwy. Także to jeśli chodzi o moje zdanie na temat religii. Jest trudno mi jednoznacznie cokolwiek powiedzieć. Jestem za tym, żeby religia była, ale Ta religia, która jest w tej chwili, ja wiem, że to wszystko idzie do przodu i nie można porównywać nauki tej, która była 40 czy 50 lat temu do obecnego poziomu. Ja to wszystko rozumiem. Ale proszę zauważyć, że nasze życie, życie świeckie idzie do przodu, ale Bóg pozostaje ten sam. I tak samo nas kocha, tak samo nas ochrania, tak samo mamy w Nim oparcie i tak samo mamy w Nim przyjaciela. Takiego samego jak kiedyś. Bóg się nie zmienia. Także to tyle z mojej strony. Więcej już nie chcę wchodzić na ten temat, bo nie chcę sobie narobić wrogów po prostu. Takie jest moje zdanie. Skromne. Oj, no niemożliwe. Przepraszam Was za wszystkie usterki w tym dzisiejszym vlogu, bo no nie da się, no ciągle jestem potrącana, podgryzana. Kochani, a teraz a wiecie? Wiecie, że niedawno dziękowałam Wam za 1000 subskrypcji, a dzisiaj nagrywam setny vlog. Setny filmik. No proszę, jak to wszystko się razem pięknie złożyło. I muszę Wam powiedzieć, że pomimo wielu trudności, jakie napotykałam podczas tego okresu zbierania tych subskrypcji i nagrywania, no bo wiadomo, że nie zawsze miałam warunki, nie zawsze miałam siłę do Was pogadać, ale jestem dumna ze swoich sukcesów. Jestem dumna dlatego, że osiągnęłam to o własnych siłach, nie prosząc po jakichś dużych kanałach o jakieś subskrypcje, broń Boże, kupując, jak niektórzy to robią. Także jesteście moimi najlepszymi oglądającymi, moją najlepszą widownią. Wielu z Was jest moimi przyjaciółmi. Naprawdę bardzo, bardzo Wam za to wszystko dziękuję. A na chwilę jeszcze Wam pokażę ten mój zwierzyniec. O, moment.
Proszę. Tu jest pani Bajka. No nie wstydź się, halo, ty, czarnucha, no pokaż się, no zobacz, powstydzi się. No to jest wstydziocha, to jest wstydziocha. O, a teraz to mnie podgryza. Proszę, a teraz to mnie podgryza. O, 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 to jest wstydziocha. Już to pieścioszyca. Ta na głowie ustań, no. O, bajeczka, bajunia. Psotek, chodź do nas. A Psotek się schował na fotelu. Tylko łeb wystawił. A Melusia? Melusia to jest tu pod ławą. Zaraz może wam pokażę. Ojej. Zaraz, zaraz. Zaraz wam pokażę Melusię. O, zobaczcie, myje się. Psotek ją wymęczył, a ona się myje. No, tak. No, także, kochani, będę już kończyć, bo tam troszkę wcześniej ze spacerku i zakupy z Zooplusa wam pokazywałam. Także, no, życzę wam dobrego tygodnia. Naprawdę, zdrowego, dobrego tygodnia. I oby to nasze życie było w miarę spokojne, w miarę dobre, bezpieczne przede wszystkim. Tego wam, kochani, życzę na najbliższy tydzień. Trzymajcie się zdrowo, dbajcie o siebie i do następnego razu. Pa!